Cześć, z tej strony Hubsters dwa tysiące, a dzisiaj mam dla Was zestaw serii Lego Movie Maszyna do lodów. Zestaw ma numer siedem zero osiem zero cztery, zawiera trzysta czterdzieści cztery elementy i pochodzi z roku dwa tysiące czternastego. Tak tutaj się prezentuje. Zajmiemy się najpierw tą lodziarnią. No, nie minifigurkami, to lodziarnią. Tutaj tak się prezentuje. Jest to dosyć fajny van. O. Tutaj tak wygląda z tyłu. Nie ma żadnej rejestracji. Ale tak, mamy tutaj po boku, o, w tym miejscu, smaki lodów, jakie możemy sobie wybrać. No, na górze mamy też lody poustawiane. Śmietankowe i może o smaku mango. Kto wie. No a tutaj nasz kolega może trzyma jakieś o smaku balonowej albo jagodowe. Dach ma na czubku fajnego takiego sporego loda. Oraz są tutaj jakieś głośniki. Może żeby leciała ta ich melodyjka tego, tej lodziarni. Tutaj z przodu też na tym dachu jest duża naklejka z symbolem może tej firmy, tej lodziarni. Tutaj też są jakieś naklejki i tutaj tablica rejestracyjna. Van praktycznie jest w takim różowym kolorze. No i ma białe koła. Felgi wokół. A w środku możemy ten ściągnąć, dach ściągnąć. Tutaj mamy nawet z boku nazwę. O. A w środku prezentuje się tak. Możemy wyczepić nasze minifigurki. Jedną i drugą. Co najmniej powinno się dać. Aha. O. Udało się. Przyczepiła się do siedzenia w kierowcy po prostu. A w środku to miejsce prezentuje się w taki sposób. Mamy tam kierownicę oraz fotel kierowcy. Tutaj mamy jakąś zamrażarkę, chłodziarkę dla, na lody, na patyku. W zestawie dostajemy tutaj o, dwa takie. No i teraz się nie chce zamknąć.
A tutaj w tym miejscu mamy jakieś dozowniki do lodów. Dozowniki, tak się to nazywa? A dobra, nieważne. Mamy tutaj akurat przyczepionego zielonego loda, a tutaj mamy od niebieskiego i zielonego. Widać te beczułki tam na dole. No i też możemy ten zestaw przebudować, bo w filmie właściciele tych rzeczy, właśnie pojazdów, czy tam tych wszystkich, przebudowywali te zwykłe konstrukcje do walki z prezesem biznesem i z jego robotami, żeby się im przeci- sprzeciwić.
Everything is awesome. Everything.
Więc dajcie mi chwilę, ja to złożę. Alternatywna konstrukcja dla tego zestawu prezentuje się w taki sposób. Tutaj pokażę, ile elementów zapasowych zostało. Taka kubka. Ale sporo elementów też tutaj doszło. No i przeciwnik również, ale nim później się zajmiemy. Teraz pora na tą konstrukcję numer dwa. Tak tutaj się prezentuje. Jest to pojazd latający i tę akurat wersję pojazdu mogliśmy zobaczyć w filmie, jak on na chwilę przyleciał i tam zaatakował jednego z tych robotów. No i tak, mamy tutaj po bokach jakby torpedy, torpedy z lodów, pewnie śmietankowych, i tutaj pociski z lodów na patyku. O, w taki sposób strzelają. Tutaj ciekawie zrobili to, że mamy również jakieś połączenia między tymi pociskami. No i też tutaj są jakieś rurki z prawdopodobnie z tym tutaj z lodami koloru zielonego i niebieskiego. Tutaj też mamy pociski i one idą tam do tyłu. Tutaj mamy kokpit pilota, tak to można by nazwać. No miejsce, w którym mamy kierownicę i może figurka kierować tym pojazdem. A tutaj to prawdopodobnie figurka obsługuje te działka. No i ciekawie też zrobili to, że nie wszystko rozbieramy, na przykład tego loda, to po prostu odwracamy na drugą stronę. I jest z niego już działko. Od spodu prezentuje się w taki sposób.
No i koła w tym przypadku może robią z jakieś śmigła. Fajna taka ciekawa, alternatywna konstrukcja. I co ciekawe, że tam w środku mamy naklejki te, co mieliśmy na zewnątrz wcześniej. W zestawie również mamy przeciwnika. Tak się tutaj prezentuje. Jest to taka kostka. No i on się nazywał mikroustawca. Były to roboty prezesa biznesa. O, coś źle przyczepiłem łapkę, ale dobra. Były to roboty prezesa biznesa i one... Prezes biznes je stworzył do, po to, żeby każdy najmniejszy szczegół był ustawiony na minifigurkach. Tak na przykład zrobił z przykładowo rodzicami złego gliny,
It's cool when you're part of a team. Everything is awesome.
gdzie te roboty, gdzie jeden taki robot większy z nogami złapał rodziców i tam zaczął ich ustawiać. No i po to były wysłane właśnie, żeby ustawić figurki, by były gotowe do sklejenia. I możemy tutaj strzelać pociskiem. O, pociskami. Mamy trzy tutaj. I co fajne jest akurat, że mamy magazynek. Tylko coś mi się tu... O. Możemy wyciągnąć, naładować znowu te pociski, wsadzić i strzelać na nowo. I tutaj od dołu wychodzi ten magazynek. I żeby tego mikroustawcę zbudować, no to nie potrzebujemy burzyć tej lodziarni, tylko od razu go dostajemy. No ale w filmie się pokazały wtedy dopiero, gdy prezes biznes zaatakował te miasto właśnie. W zestawie dostajemy trzy minifigurki mieszkańców Klotzburga. Tak się to miasteczko nazywało. I zacznijmy sobie tutaj od lewej strony. Mamy tutaj biegaczkę. Tak się tutaj prezentuje. Mona M P trzy tutaj i słuchawki. Jeden wyraz twarzy to jest taka spokojna, zadowolona, może zadowolona, a alternatywny wyraz twarzy to jest przerażenie. Pewnie kiedy została skroplelizowana albo złapana przez tego właśnie droida. Droida, robot. Robota, dobra. Ma nawet strój takiej biegaczki. O, tak się tutaj prezentuje.
Dalej mamy gościa, który się nazywa Mike. No, tak się tutaj prezentuje. Mam tutaj plakietkę ze swoim imieniem, tak jak tutaj ta kobieta. Ta koleżanka tutaj tego naszego gościa. Ma on fartuch z lodem na środku, trochę wyblakł ten na jego koszulce. No i tutaj ma zawiązany. Fajna taka minifigurka, czapeczka oczywiście B H P. Tutaj ma swoje, swój zarost i tylko jeden wyraz twarzy, taki zadowolony. No i ostatnią minifigurką w tym zestawie jest yy, pani, która się nazywa Jo. No, tak się tutaj prezentuje. Ona też fartuszek, tak jak nasz kolega, tylko że trochę niżej. I ona ma już tutaj, wygląda jak taka przeszywka na koszulce z tym właśnie lodem. I tutaj z tyłu prezentuje się w taki sposób. Alternatywnego wyrazu twarzy nie posiada. Tak więc podsumowując, zestaw fajnie się prezentuje w jednej, jak i w drugiej wersji. Chociaż według mnie lepsza trochę jest ta tutaj, ta już rozbudowana. Chociaż do miasta to by się bardziej nadawała ta pierwsza. Ale dobra, minifigurki też nawet super. Też super. Minifigurki też super są. No i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!